Przygotowałem dla Was mega odcinek, więc naprawdę zapraszam. Będzie bardzo dużo ciekawych gatunków, niektóre bardzo, ale to bardzo rzadkie, dlatego warto je zobaczyć, bo może akurat Wy traficie i będzie się czym pochwalić. Będą to na pewno bardzo różne borowiki, niektóre nawet bardzo dziwne oraz kilka gatunków o bardzo dziwnych kształtach, formach i niektóre są nawet bardzo mocno trujące, a przypominają jadalne grzyby. Także zapraszam, zostańcie ze mną. Witajcie kochani, w nowym odcinku. Nie wiem, czy Wy to widzicie dobrze z tego ujęcia, ale przede mną jest pełno bardzo fajnych i ciekawych borowików. Część z nich jest wyrywana, no ale tego się spodziewałem, gdyż w tym miejscu potrafi trochę osób przejść. Ale same borowiki, zobaczcie, jakie są duże. W porównaniu z moją dłonią to spójrzcie. Moja dłoń znika przy wielkości tego kapelusza. Naprawdę bardzo duże grzyby. I gdybym zbierał ten gatunek, to pewnie bym miał tutaj z tego jednego miejsca koszyk tych pięknych borowików. No dobrze, ale co to są, co to są za borowiki? Dlaczego ja ich nie zbieram? Tu mamy kolejne. Także widzicie, nikt ich nie chce zbierać. Ten gatunek borowika jest jako jeden z nielicznych gatunków u nas w Polsce grzybem chronionym. Ale przypuszczam, że te osoby, które zrywały te borowiki, o tym na pewno nie wiedziały. Jest to gorzkoborowik korzeniasty. Tej swojej nowej nazwy doczekał się całkowicie niedawno, ale ta nazwa idealnie do niego pasuje. Gorzkoborowik już nam mówi o tym, że ten grzyb jest po prostu gorzki. Kilka lat temu miałem przyjemność spróbowania gorzkoborowika korzeniastego marynowanego i powiem Wam, że nawet w zalewie octowej ten gorzkoborowik korzeniasty nadal był gorzki. Zastanawiacie się, jak u nas w Polsce jest z występowaniem tego gorzkoborowika korzeniastego. Ja Wam powiem, że w mojej lokalizacji, tu gdzie mieszkam, znam konkretnie dwa miejsca, gdzie występują te gorzkoborowiki. Na grupach facebookowych tych doniesień o gorzkoborowiku korzeniastym jest coraz więcej. Na pewno dużo rzadszym od tego gorzkoborowika jest krwistoborowik szatański, grzyb trujący. A sam gorzkoborowik korzeniasty jest uznawany jako grzyb niejadalny. Pozbierałem tutaj kilka tych powyrywanych owocników tego gorzkoborowika korzeniastego, żeby pokazać Wam jak najwięcej szczegółów tego gatunku. Spójrzcie na wielkość kapeluszy, no naprawdę są bardzo duże. Kolor od takiego szarego przy bardzo młodych owocnikach do takiego szaro, szaro-brązowego, czasami nawet kremowe mogą być te kapelusze. Jest to borowik, który nie rośnie bardzo wysoki, więc ma te trzony dosyć niskie i baryłkowate. Hymenofor żółty i to przy młodych owocnikach oraz tych dojrzałych. Tutaj na przykład uszkodzimy owocnik i zobaczycie, że bardzo szybko się przebarwia. To samo dzieje się Na przekroju całego owocnika możecie zauważyć, że zaraz po przekrojeniu on będzie się przebarwiał od kapelusza do końca trzonu. Jedynie tylko taki centymetr przy samym spodzie zostanie nieprzebarwiony. Trzon początkowo wydaje się gładki, bez żadnego wzoru, ale jeżeli przyjrzycie się na tych owocnikach, to w górnej części trzonu, czyli gdzieś tam pod kapeluszem, jest widoczna ta siateczka. Także musicie zwracać na takie szczegóły uwagę, bo jest to bardzo istotne przy borowikach kolorowych. A gdzie możemy spotkać te borowiki korzeniaste? Lubią lasy liściaste, dąb, buk, grab. Gdybym ja Wam miał polecić, gdzie się za nimi rozejrzeć, to poszukajcie w parkach, bo one bardzo często w parkach występują. O ile gorzkoborowika korzeniastego nie zbieramy, bo jest gorzki, to akurat tego możemy zbierać. Jest to złotoborowik wysmukły. Pochodzi z Ameryki Północnej. Pierwsze doniesienia o tym gatunku były u nas w pasie nadmorskim, w okolicach Stilo, a od kilku lat możemy go spotkać w większości kraju. Jest to fajny grzyb z kilku powodów. Pierwszy jest taki, że rośnie licznie. Po drugie, przeważnie jest bez czerwi. Po trzecie, bardzo łatwy w rozpoznaniu. Lubi tereny piaszczyste i sosnę zwyczajną. A jak dobrze wiemy, to tej sosny u nas w kraju jest najwięcej. Krótka charakterystyka tego złotoborowika, mianowicie kapelusze czerwono-brązowe z lekkim żółtym odcieniem i bardzo charakterystyczne trzony z wyraźną, ale to naprawdę bardzo mocno widoczną siateczką, a sam hymenofor jest koloru żółtego. Młode owocniki złotoborowika wysmukłego wyglądają dość dziwnie, bo te trzony są grube, a kapelusze bardzo malutkie. Niektórzy uważają, że ten złotoborowik wysmukły jest grzybem inwazyjnym, ale tak naprawdę powiedzmy sobie, że w tych naszych sosnach zbyt dużo ciekawych grzybów nie ma. Niektóre lasy sosnowe to świecą pustkami. Na pewno nie wyprze naszych rodzimych gatunków, a tylko wzbogaci lasy o kolejne ciekawe gatunki. Godzinne wyjście do lasu, jak widzicie, można nazbierać tego złotoborowika sporo, ale też, żeby Wam udowodnić, że to nie jest z nadmorskich terenów, to tutaj macie płowca pofałdowanego, którego Wam pokazywałem we wcześniejszych odcinkach, a wiecie, że płowce bardziej rosną na południu niż na północy. Samych płowców mam tutaj koło dwudziestu paru, a złotoborowika wysmukłego to naprawdę nawet nie wiem, ile go tutaj jest. Ale zauważyłem, że ten grzyb też jest bardzo sprytny, bo pokazuje się przeważnie w tych miejscach, gdzie najwięcej przemieszcza się osób i dzięki temu zostaje zbierany, a ludzie roznoszą zarodniki w swoich okolicach i zwiększa się jego populacja w naszym kraju dzięki ludziom, którzy go zbierają.
Jak sami zauważyliście, jest to sprzeczne z ochroną grzybów, bo czym więcej się go zbiera, tym więcej możemy tych grzybów spotkać w innych okolicznych lasach. Nasze pokolenie ma to szczęście obserwacji tego gatunku, który się pojawił te piętnaście lat temu. Jak sami zauważyliście, dzięki naszemu zbieraniu tych właśnie grzybów pojawia się ich u nas coraz więcej. I moim zdaniem nie powinny być chronione grzyby, a stanowiska. Bo jeżeli te grzyby nie będą miały swoich drzewostanów, to tam się nigdy nie pojawią. Dzięki temu, że my zbieramy grzyby, to zarodniki mają większą szansę przemieścić się na inne odległości i pojawić się w nowych terenach. Czy nie jest to piękny widok? Jeden złotoborowiczek, kolejny. Nie ma jak być jednym z pierwszych na miejscówce, nie? Piękne. I kolejne ciekawe znalezisko dla Was, mianowicie płowiec pofałdowany. Ja już go kilkukrotnie pokazywałem w swoich filmach, ale nie zaszkodzi pokazać. Jak widzicie, można nazbierać bardzo dużo. Wbrew opinii, że w Polsce on jest dość rzadki, na południu Polski jest dość częsty, można go w kilku miejscach naprawdę sporo nazbierać. Żeby była jasność, nie jest grzybem chronionym, więc możemy go pozyskiwać. Ten gatunek lubi gleby wapienne i graby. Polską nazwę płowiec pofałdowany otrzymał ten gatunek całkowicie niedawno, bo dwa lata temu. Uważam, że jest to bardzo trafiona nazwa z tego powodu, że oddaje wszystkie cechy tego gatunku. To rozszyfrujmy tą nazwę płowiec pofałdowany. Dlaczego płowiec? Gdyż młode owocniki tego gatunku mają bardzo ciemne kapelusze, aż czasem, kiedy ten owocnik dojrzewa, ten kapelusz staje się bardzo jasny. Pofałdowany, dlatego że na wszystkich owocnikach dostrzeżecie bardzo pomarszczony, taki pofałdowany kapelusz. Dosyć mocno przypomina inny gatunek, który wyrasta również pod grabami, a mianowicie koźlarek grabowy. Miąższ u płowca pofałdowanego jest takiego koloru maślanego. Zwróćcie też uwagę na zakończenie trzonu u płowca. Na wszystkich owocnikach dostrzeżecie jedną cechę, a mianowicie, że on jest bardzo szpiczasty. O ile w środkowej części będzie baryłkowaty, zwężony ku górze, to sam dół jest bardzo szpiczasty. Trzon tak samo jak miąższ maślanego koloru i na tym trzonie nie dostrzeżemy żadnej siateczki. Są takie drobne poszczępienia albo ta powierzchnia może być lekko chropowata. Osobiście uważam, że jest to jeden z piękniejszych grzybów, jakie możemy spotkać. Naprawdę bardzo ładne kolory, bardzo ładne kształty, ale czasami bywa z czerwiami, więc trzeba sprawdzać każdy jeden owocnik. Smak nie jest tak wybitny jak jego wygląd. Lekko wyczuwalny wapień, ale nadaje się do marynowania. Tak samo można go smażyć czy tam dusić.
Czy ja jadam te grzyby, które zbieram? No oczywiście, że tak. Na przykład z tego złotoborowika wysmukłego robiłem zapiekanki. A robi się je w bardzo prosty sposób, tak samo jak z innych grzybów leśnych, czyli grzyby należy oczyścić, poddusić i tak podduszone grzyby rzucamy na bagietkę czy tam bułkę. Dodajemy jeszcze inne składniki, które lubimy i potem wszystko ląduje w piekarniku. A teraz będzie zagadka, jakie to są gatunki grzybów, które znalazły się na patelni. Podpowiem tylko tyle, że były to grzyby blaszkowe i są to dwa gatunki. Zobaczymy, czy uda Wam się poprawnie odpowiedzieć. A dla pierwszej osoby, która poprawnie odpowie, będzie do wygrania ten właśnie atlas, który ma w sobie ponad tysiąc dwieście gatunków grzybów i znajduje się tam jedno moje zdjęcie ze złotoborowikiem wysmukłym. To może teraz Wam pokażę bardzo ciekawy gatunek z rodziny borowikowatych, a mianowicie poroblaszek żółto-czerwony. I jest to bardzo fajne znalezisko, gdyż ten gatunek grzybów występuje w Polsce dość rzadko. Jest grzybem chronionym u nas w kraju, nie wolno go pozyskiwać, ale najczęściej możemy na niego trafić na południu Polski. Ale te owocniki akurat były trafione w środkowej części Polski, więc bardzo fajne znalezisko. Jest grzybem jadalnym. I zastanawiacie się, skąd wiedziałem, że to jest poroblaszek żółto-czerwony, a nie jakiś inny grzyb. Jak popatrzycie na kapelusz od góry, będzie się Wam wydawało, że widzicie jakieś suchogrzybki, podgrzybki. On ma taką strukturę na kapeluszu, ale w momencie, kiedy zajrzycie pod spód, okaże się, że tam są blaszki o żółtym kolorze. A między tymi blaszkami zobaczycie takie pewne połączenia i są to tak naprawdę takie bardzo podłużne pory. Nie tak jak w przypadku koźlarzy czy borowików, gdzie te pory są okrągłe. I taki borowik z blaszkami w Europie występuje tylko jeden i jest nim właśnie ten poroblaszek. Jak nam tak pięknie idzie z borowikami, to teraz pokażę Wam borowika, który uważam, że jest jednym z piękniejszych borowików, ale czy jest tak równie smaczny jak borowik szlachetny? No nie wiem. Borowiki sosnowe możemy spotkać w lasach iglastych, nawet w lasach liściastych z niewielką domieszką sosny. Ten piękny borowik sosnowy też oczywiście wisi u mnie na Instagramie w formie zdjęciowej, a na YouTubie pokazuję go na filmie. Kapelusze ma dość zmienne, ale z takim odcieniem wiśniowym. Trzony lekko żółtawo-brązowe, mogą być białe z delikatnie widoczną siateczką, a miąższ tego borowika jest perłowy. Mój dobry przyjaciel mówi, że wcale nie jest tak pyszny ten borowik sosnowy. On bardziej ceni sobie borowika szlachetnego czy jakiegoś innego, nawet podgrzybka. I może faktycznie tak jest, że smaczniejszy jest borowik szlachetny, ale trzeba przyznać, że piękniejszym borowikiem jest borowik sosnowy.
Ale mam też jeszcze jeden ciekawy gatunek z rodziny borowików, a mianowicie sinoborowik klinowo-trzonowy. On nie lubi takich zbyt czystych lasów, bardziej jakieś krzaki, chaszcze i w takim terenie u mnie występuje. Uważam, że jest to dość łatwy gatunek do rozpoznania. W atlasach widnieje jako grzyb jadalny, a ostatnie badania wykazały, że on dużo akumuluje metali ciężkich. Ten gatunek nie jest zbyt dużych rozmiarów. Są to raczej drobne grzyby. Jakie ma cechy charakterystyczne? Jedną główną taką cechą jest jego bardzo silne i mocne przebarwienie przy uszkodzeniu. Wystarczy go podotykać czy przetrzeć palcem i on w tych miejscach zrobi się momentalnie atramentowy. W tym roku było go bardzo dużo u mnie, a najlepsze jest to, że pojawiły się dwie formy tego sinoborowika klinowo-trzonowego. Jedna taka klasyczna, gdzie kapelusz jest brązowej barwy, a druga to owocniki były praktycznie całe żółte. W tym roku pierwszy raz udało mi się trafić na takie owocniki, dlatego było to dla mnie mega ciekawe. No tak, zapomniałem jeszcze o borowiku szlachetnym, który chyba jest podstawowym z grzybów. Chyba każda osoba interesująca się grzybami chociaż raz w życiu musiała pozbierać tego borowika. Tutaj tylko wspomnę, że ten rok był naprawdę wyjątkowy pod względem ilości tego borowika szlachetnego. I te wszystkie borowiki szlachetne w tym miejscu wyglądały jak te trojaczki, czyli trzony były bardzo baryłkowate. Też trafiały mi się takie borowiki, które wyglądały jak potwory. Swoją budową chciały przypominać złotoborowika wysmukłego, gdyż kapelusz był mały, ale ten trzon był przeogromny, z bardzo wyraźnymi bruzdowaniami. Czyli w miejscu, gdzie była siateczka, były takie dosyć mocne wgłębienia. Jeżeli wytrzymacie do końca tego odcinka, to zobaczycie, jaki ten rok był i ile tego borowika udało mi się nazbierać razem z kolegą w ciągu czterech godzin. Skoro robimy sobie taki odcinek z grzybami rurkowymi, to tym razem pokażę Wam jakieś koźlarze. Pierwszy koźlarz, a teraz obecnie koźlarek, bo zostały podzielone koźlarze na koźlarki i koźlarze. Jest to koźlarek grabowy. Występuje pod grabami i w tym samym miejscu, gdzie były te poroblaszki, spotkaliśmy też koźlarki grabowe. Są to grzyby jadalne. Kapelusze tych koźlarków są dosyć pomarszczone, nie są gładkie jak przy innych koźlarzach, a na trzonie widnieją drobne, bardzo drobne łuseczki. Kolejną ciekawą sprawą przy tym koźlarku grabowym jest to, że on przy przekroju będzie się przebarwiał na początku lekko różowo, a potem na czarny kolor.
Ale na pewno musicie wiedzieć, że one nie występują pod sosnami, nie występują pod brzozami. Koźlarki grabowe spotykamy pod grabami. Kolejny taki koźlarek, który jest bardzo podobny do koźlarka grabowego, jest nim koźlarek bruzdkowany. Różnica między koźlarkiem grabowym a bruzdkowanym jest taka, że zwróćcie uwagę na hymenofor, czyli na spodnią część kapelusza, gdzie dostrzeżecie żółty kolor hymenoforu. Czasami koźlarki bruzdkowane potrafią być całe żółte, w niektórych przypadkach będą lekko brązowe, ale z bardzo żółtym hymenoforem. Je głównie możemy spotkać pod dębami, ale zapewne sami zwróciliście uwagę, że są dość podobne właśnie do koźlarków grabowych, z tą różnicą, że ten hymenofor jest innego koloru. Ale co takiego ciekawego mają na przykład Węgrzy chronionego, czego my nie mamy? A mianowicie koźlarz różnobarwny. I ten koźlarz różnobarwny jest u nich chroniony, a u nas jest go pod dostatkiem. Jest to bardzo ciekawy gatunek występujący na takich podmokłych terenach. Ten gatunek posiada dwie główne cechy bardzo charakterystyczne. Jedną jest kolor kapelusza, który jest taki plamisto-brązowo-szary, a drugą ważną cechą jest jego przebarwienie się w przekroju. I w tym przekroju możecie zauważyć, że w podstawie trzonu ten kolor się zmienił na taki niebieskawy. Oczywiście jak każdy koźlarek czy koźlarz, jest to grzyb jadalny. Nie ma większych różnic smakowych między koźlarzami. One bardzo podobnie między sobą smakują. Drugi koźlarz, który chcę Wam pokazać, kiedyś był nazywany koźlarzem dębowym, a obecnie jest nazywany koźlarzem czerwonym. Jego charakterystyczna cecha to czerwony kapelusz, ale również zabarwiony na czerwono trzon. Często możemy go spotkać właśnie pod dębami, ale tak samo pod osikami. Jest to grzyb jadalny, jak najbardziej jadalny. Teraz chciałem Wam pokazać jeszcze innego ciekawego koźlarza, który jest cały biały. Swoim kształtem przypomina koźlarza babkę, ale kolorem już nie. Jest to koźlarz białawy. W tym roku udało mi się spotkać kilka tych koźlarzy. Nie wszystkie uchwyciłem, gdyż nie było warunków do nagrywania, ale jest to w każdym bądź razie koźlarz jadalny. Jeżeli spotkacie takiego koźlarza, nie macie się czego obawiać. Ten kolejny koźlarz, o którym Wam chciałem powiedzieć, dawniej nazywał się koźlarzem czerwonym. Obecnie, jak już wiecie, koźlarzem czerwonym nazywa się stary koźlarz dębowy. Głównie możemy go spotkać pod dębami, ale też czasami występuje pod topolą osiką, ale w tym samym środowisku występuje też koźlarz białotrzonowy. Jest to koźlarz o czerwonym kapeluszu, ale trzon u tego koźlarza już jest biały. Czasami możecie spotkać, że owocniki koźlarza białotrzonowego mają ten trzon lekko ciemny, gdyż przy przetarciu albo gdy dłużej nosicie go w koszu, On będzie właśnie ciemniał. Ale całkiem świeży owocnik, niedotknięty, będzie miał ten trzon całkowicie biały. Teraz skupiamy się na barwie trzonu, a nie na kapelusza. A teraz powiem Wam o gatunku, który w Polsce jest uznawany za grzyb chroniony, a na Węgrzech jest bardzo popularny, jak u nas na przykład maślak. Z tą różnicą, że jest to grzyb występujący na drewnie i jest to ozorek dębowy. Kto oglądał mojego Instagrama, to zapewne wie, które chciałem Wam pokazać, bo te ozorki są naprawdę bardzo ładne. Grzyb czasami wygląda jak język, czasami będzie kilka owocników połączonych ze sobą o czerwonym zabarwieniu z takimi kropeczkami, coś jak na truskawkach, i występuje na drewnie dębów. Czasami są to pnie, czasami są to żywe drzewa. Gdzieś w korzeniach tych dębów wyrośnie taki ozorek dębowy. I ten ozorek jest grzybem jadalnym. Mnie osobiście niespecjalnie smakuje, miałem przyjemność go spróbować, bo to nie jest moja pierwsza wyprawa na Węgry, ale najciekawsze jest to, jak on wygląda w środku. Przypomina nam mięso. Uszkodzony ozorek dębowy będzie wydzielał płyn przypominający krew. Ponoć najlepsze ozorki są w gulaszu, nie wiem, ja osobiście nie testowałem. Na Węgrzech występuje dużo więcej ciekawych gatunków, które u nas są chronione, a tam są bardzo częste. Takim na przykład gatunkiem jest lakownica żółtawa i w Polsce ona właśnie jest grzybem chronionym, a na Węgrzech jest na tyle częsta, że występuje jak hubiaki u nas w Polsce. Tutaj macie bardzo ciekawe zestawienie. Macie dwa grzyby. Jeden to jest tęgoskór cytrynowy, który nie jest grzybem chronionym, a na nim znowu wyrasta grzyb chroniony, mianowicie borowikowiec tęgoskórowy. Bardzo ciekawe znalezisko, bo na tym tęgoskórze wyrosło tego borowikowca bardzo dużo. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej o tych borowikowcach tęgoskórowych, to zapraszam do moich starszych filmów. Tam pokazywałem bardzo ciekawe owocniki. A jaki to był rok na czubajki kanie? Naprawdę rewelacyjny rok, gdyż czubajek kań było bardzo dużo. To teraz możemy spokojnie spotkać czubajki, ale w momencie, kiedy było ich najwięcej, to w całej Polsce wszyscy donosili o takich ilościach, jakich już dawno nie widzieli. A jak wiemy, z czubajki kani najlepsze są kotlety w panierce. Czubajka gwiaździsta. Z reguły jest troszeczkę drobniejszą czubajką niż czubajka kania. Kapelusz nie będzie tak mocno łuseczkowaty jak u czubajki kani i zazwyczaj środkowa część kapelusza jest dosyć mocno brązowa, z takimi grubymi polepkami ustawiającymi się w formie gwiazdy.
Zapach tej czubajki jest bardzo podobny do czubajki kani, a na trzonie dostrzeżecie to samo co u czubajki kani, czyli taki pierścień, który jest ruchomy. Czubajki gwiaździste najczęściej spotkamy w lesie, a czubajki kanie zazwyczaj łąki. Oprócz tych kilku gatunków, o których Wam wspomniałem, mam tutaj jeszcze prawie cały kosz gąski niekształtnej. W tym odcinku o tej gąsce niekształtnej nie będzie, gdyż już takich odcinków, gdzie tłumaczyłem, jak wyglądają gąski niekształtne, było kilka. Więc zachęcam, żeby zajrzeć do moich starszych odcinków, a tam pokazywałem naprawdę wiele gatunków gąsek oraz różnych grzybów blaszkowych. Jesień i opieńki. Musimy pamiętać, że tych opieniek jest trochę więcej niż jeden gatunek, bo najczęściej jest przedstawiany tylko jeden, opieńka miodowa. A częstszą opieńką od opieńki miodowej jest opieńka ciemna. Ale też jest opieńka cebulowo-trzonowa, opieńka północna, opieńka żółtawa. Także sami widzicie, tych opieniek jest dużo. Są bardzo podobne do siebie, mają drobne łuseczki na kapeluszu i pierścień na trzonie. I rosną przeważnie gromadnie. Odcienie kapeluszy tych opieniek będą naprawdę różne. Ale jest jedna opieńka, którą kiedyś bardzo dawno Wam pokazywałem, a mianowicie opieńka bezpierścieniowa, i to jest bardzo fajny gatunek, gdyż różni się od tych wszystkich opieniek właśnie tym brakiem pierścienia. W Polsce opieńka bezpierścieniowa jest bardzo rzadka. Tą opieńkę akurat spotkałem, będąc na Węgrzech. Ale skąd wiedziałem, że to jest opieńka bezpierścieniowa? Tak naprawdę, jeżeli mieliście styczność z jakimikolwiek opieńkami, wiecie, jaki mają zapach. I tak samo ta opieńka bezpierścieniowa ma dokładnie ten sam zapach, co te wszystkie inne gatunki opieniek. Jest to młoda opieńka bezpierścieniowa, bo oczywiście dojrzałe opieńki bezpierścieniowe już nie wyglądają tak pięknie, jak te bardzo młode. I tak samo ta opieńka bezpierścieniowa, jak inne gatunki opieniek, są grzybami jadalnymi, ale musimy pamiętać, że opieniek nie jemy na surowo. Muszą być obrobione termicznie. A z czym najczęściej są właśnie mylone opieńki, to teraz Wam pokażę. Na przykład z maślanką wiązkową, to jest maślanka wiązkowa, inaczej maślanka trująca. Jak sama nazwa nam mówi, jest to grzyb trujący. Swoim występowaniem może przypominać Wam opieńki, gdyż rośnie gromadnie. Ma pewne cechy, po których rozróżnicie od opieniek tą maślankę. Na pewno kolor kapeluszy. W tym przypadku jest to kolor żółty, ale są maślanki inne, akurat może nie trujące, ale też niekoniecznie smaczne. I zielonkawy odcień blaszek. Jest bardzo często występującym grzybem, pojawi się w każdym, naprawdę w każdym lesie. Pojawiająca się już dość wcześnie, bo możemy ją spotkać co prawda już w okresie maja i przy łagodnych zimach też bardzo długo występuje. Więc jeżeli spotkacie żółte grzyby na pniu, które mają zielonkawy odcień blaszek, nie zbieramy.
Tutaj mamy kolejne dwa gatunki, które mogą być często mylone z opieńką, a mianowicie łuskwiak nastroszony, który rośnie tutaj u podstawy tego drzewa, a na samym buku wyrasta inny łuskwiak, mianowicie łuskwiak złotawy. Różnią się między sobą te dwa gatunki. Możecie zauważyć, że kapelusz u łuskwiaka nastroszonego jest suchy i pokryty w całości takimi łuseczkami. Kto oglądał mojego Instagrama, tam pokazywałem zdjęcie łuskwiaka, tylko dużo młodszego. Te owocniki już są dosyć dojrzałe, dlatego te kapelusze są takie bardzo mocno rozpostarte. A ten łuskwiak złotawy, który tutaj wyrasta, ma ten kapelusz lekko lepki. Przy wilgotnej pogodzie będzie bardzo lepki i też ma łuseczki, ale nie są tak bardzo pstrokate, bardziej na płasko i można powiedzieć, że wyglądają, jakby były poprzyklejane. Najlepiej będzie, jak Wam zestawię tego łuskwiaka nastroszonego obok kapelusza łuskwiaka złotawego i wtedy sami zobaczycie te różnice. Owszem, mogę Wam pokazywać pojedynczo, ale takie zestawienie bardzo dużo Wam powie. Zapytacie, jak z jadalnością tych łuskwiaków? No, jest różnie. Ogólnie łuskwiak ten nastroszony jest uważany za łuskwiaka niejadalnego, a ten łuskwiak złotawy u Ewalda Gerharda w tym atlasie, który Wam najczęściej pokazuję, widnieje na przykład jako łuskwiak jadalny. A z czym jeszcze możemy pomylić te opieńki? Ale ta pomyłka już nie będzie tak groźna. Jest to łuszczak zmienny. O tym łuszczaku zmiennym też powstało bardzo dużo filmów, więc nie będę tutaj o nim za długo rozmawiał. Jedynie tylko tyle, że jest to bardzo pyszny grzyb i najlepiej zbierać go wiosną. A dlaczego? To dowiecie się w moich poprzednich odcinkach, w których o tym gatunku opowiadałem. Ale też wspomnę Wam o takim ciekawym gatunku, który w Polsce pojawił się na razie w jednej lokalizacji w okolicach Lublina. Jest grzybem trującym, troszeczkę przypomina kurki, ale jest znacznie bardziej trujący niż lisówki. Jest to kielichowiec pomarańczowy. Te kielichowce akurat spotkałem na Węgrzech, gdyż są to grzyby ciepłolubne i bardziej lubią tamten klimat. Jest to grzyb, który ma ponoć właściwości fluorescencyjne i świeci w nocy. Ja tego nie zaobserwowałem, ale trzeba też pamiętać, że widziałem te grzyby w ciągu dnia, a nawet owocnik, który zabrałem ze sobą do, do badania, jakoś specjalnie nie świecił. Także jeżeli znajdziecie w przyszłym roku taki gatunek, to warto tym znaleziskiem się pochwalić. Często dostaję pytania, jaki atlas polecam. Atlasów na rynku jest sporo. Nie mogę Wam powiedzieć, że one są złe czy dobre. Ja osobiście uczyłem się na tym atlasie, tylko w starszej wersji. To jest nowe wydanie. Jest tu ponad tysiąc dwieście gatunków grzybów i część z tych grzybów, które Wam już pokazywałem w filmach, I są oczywiście w tym atlasie. Nie wszystkie, bo nie ma takich atlasów, które by miały wszystkie gatunki grzybów, które występują w całej Europie. I tutaj chciałem od razu podziękować za sto tysięcy subskrypcji. Będzie to bardzo fajny prezent dla moich córek. A ja dla Was mam inny prezent, mianowicie zniżkę na ten atlas, który kosztuje obecnie dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, a po wpisaniu kodu promocyjnego Paweł i Grzyby razem pisane i ten atlas będzie Was kosztował dwieście trzydzieści. Link do sklepu, gdzie możecie wykorzystać ten kupon, umieszczę w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie co zrobić, ale zostańcie do końca, to zobaczycie, jakie ilości borowika udało mi się zebrać w tym roku.
Zobaczcie, trzy piękne, pełne kosze borowika szlachetnego. No trochę maślaka tutaj, naprawdę bardzo mała ilość. Więc ruszajcie w lasy, bo warto, warto, naprawdę warto. I jak się dobrze postaracie, to nazbieracie tych grzybów bardzo dużo, bo jak widzicie, da się nazbierać.